Cześć! Zabieram Was do miejsca, w którym nie ma co się oszukiwać. Wielu z nas spędza dużą część dnia. Outlook, maile, kalendarze, przypomnienia, ale od niedawna Copilot, czyli nasz cyfrowy asystent w Outlooku. Copilot w Outlooku to nie jest po prostu A I do pisania maili. To jest narzędzie, które potrafi streścić długi wątek mailowy, podpowiedzieć sensowną odpowiedź, napisać maila po spotkaniu, ustawić, a nawet umówić spotkanie w kilka sekund bez sprawdzenia kalendarza. Brzmi prosto? No właśnie o to chodzi, bo to prostota, która realnie działa. Funkcja pierwsza. Styl wypowiedzi w mailach. Zacznijmy od tego, że Copilot może poznać nasz styl wypowiedzi. To nie jest jakaś magia. Po prostu wchodzimy w ustawienia Outlooka i wybieramy, w jaki sposób chcemy się komunikować. Czy wolimy język formalny, na przykład Szanowni Państwo, w załączeniu przesyłam. Czy raczej luźny, w stylu Cześć, wrzucam info, daj znać, co myślisz. A może coś pomiędzy, czyli uprzejmie, ale konkretnie. I teraz najlepsze. Copilot będzie to brał pod uwagę za każdym razem, gdy generuje treść maila. Nie będzie pisał do naszego klienta siema, jeśli wybraliśmy styl formalny. I nie rzuci,
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister, Panie Ministrze!
jeśli na co dzień jesteśmy na ty z odbiorcami. To niby detal, ale właśnie takie detale robią różnicę, bo dzięki temu nie musimy później siedzieć i poprawiać całego maila pod siebie. Nie chodzi o to, żeby A I robiło wszystko za nas, tylko żeby pisało tak, jak my byśmy to zrobili, tylko szybciej. I co ważne, ten styl możemy zmieniać. Jeśli pracujemy z różnymi klientami albo działamy w różnych kontekstach, to spokojnie możemy sobie ustawić inny ton wypowiedzi dla innej sytuacji. To nie sztywna konfiguracja, to naprawdę elastyczne narzędzie. Funkcja druga. Panel Copilota i gotowe prompty. Z prawej strony mamy panel Copilota. To taki nasz mały pomocnik. Zawsze pod ręką, nie narzuca się, ale jak trzeba, to robi swoje. I co najważniejsze, nie musimy mu wszystkiego tłumaczyć od zera. W tym panelu znajdziemy gotowe prompty, czyli propozycje poleceń, które możemy wykorzystać dosłownie jednym kliknięciem. Nie trzeba wymyślać żadnych skomplikowanych komend, wpisywać długich zapytań czy zastanawiać się, jak sformułować prośbę. Po prostu klikamy i gotowe. Przykład. Klikam prompt. Sprawdź, kiedy mam następne spotkanie z Janem Kowalskim. Copilot momentalnie przeszukuje mój kalendarz, maile, kontekst i zwraca konkretną informację. Bez przeklikiwania się przez kolejne dni i godziny, bez scrollowania całego tygodnia w kalendarzu. Tak samo mogę sprawdzić, czy potwierdziłem już udział w spotkaniu, kiedy wysłałem ostatnią wiadomość do konkretnej osoby, albo co było ustalone w ostatniej rozmowie. I to działa zaskakująco sprawnie, bo Copilot ma dostęp do danych w Outlooku i potrafi połączyć fakty. Nie tylko przeczyta Twoje maile, ale też zrozumie kontekst. Więc kiedy pytasz o spotkanie z kimś, z kim korespondujesz regularnie, on to ogarnie. Można powiedzieć, że ten panel to taka skrzynka z gotowymi narzędziami. Funkcja trzecia. Pisanie maila od zera.
Teraz przykład z życia. Chcemy napisać maila z ofertą dla firmy Microsoft. Normalnie trzeba by usiąść, zebrać myśli, przypomnieć sobie, co dokładnie oferujemy, przejrzeć notatki, znaleźć odpowiedni folder, a potem to wszystko ubrać w słowa. Zajmuje to czas, a często i tak kończy się tym, że piszemy coś na szybko albo odkładamy to na później. Ale z Copilotem wygląda to inaczej. Klikam nowa wiadomość, wpisuję odbiorcę i przechodzę do panelu Copilota. Zamiast pisać wszystko samodzielnie, wpisuję prompt. Napisz mi maila ofertowego dla firmy Microsoft, w której zaproponujesz spotkanie i krótko, ale konkretnie przedstawisz naszą ofertę na podstawie tego pliku. I tu uwaga, Copilot potrafi odwołać się do konkretnych plików. Może wyciągnąć treści z dokumentów Word, tabeli z Excela, prezentacji z PowerPointa, a nawet z wcześniejszych maili czy podsumowania spotkań z Teams. To wszystko działa w obrębie Twojego środowiska Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Czyli Copilot nie tylko zna Twoje dane, ale potrafi z nich mądrze korzystać. W tym przypadku mam przygotowaną ofertę dla Microsoftu w pliku Word. Wystarczy, że podepnę ten dokument w panelu Copilota i on już wie, co tam jest. Nie muszę kopiować treści, nie muszę streszczać. Copilot analizuje zawartość i generuje gotowego maila na jej podstawie. I teraz mogę z tą wiadomością zrobić, co chcę. Skopiować i wkleić do właściwej wiadomości. Poprosić Copilota, żeby skrócić tekst, albo przeciwnie, żeby rozwinął go i dodał więcej szczegółów. Mogę też powiedzieć, dodaj informację o gwarancji, albo zmień ton na bardziej formalny. I on to zrobi. Bez zbędnych pytań, bez edytowania linijka po linijce. To nie tylko wygoda, to sposób na to, żeby maile ofertowe, które zwykle zajmowały pół godziny, powstawały w trzy minuty i nadal były merytoryczne, dopracowane i dostosowane do konkretnego odbiorcy. Funkcja czwarta. Odpowiedź na maila. Dostaliśmy wiadomość od Jana Kowalskiego. Temat ważny, ale czas, jak zwykle, goni. Nie masz głowy do tego, żeby układać odpowiedź od zera? Właśnie w takich momentach Copilot naprawdę robi różnicę. Wystarczy kliknąć w maila, a Copilot automatycznie analizuje jego treść i kontekst. Czyli nie tylko to, co Jan napisał w ostatniej wiadomości, ale też całą historię wcześniejszej korespondencji. Na tej podstawie generuje szkic odpowiedzi. I to nie jest suchy, generyczny tekst, tylko coś, co naprawdę pasuje do sytuacji. Masz gotowy draft, który możesz od razu wysłać, jeśli ci odpowiada, albo wprowadzić drobne poprawki, dodać coś od siebie, zmienić ton, czy usunąć niepotrzebne szczegóły. Zamiast zaczynać od pustej kartki, masz punkt wyjścia, który od razu trafia w sedno. Co więcej, jeśli używasz Copilota regularnie, to on zaczyna się uczyć Twojego stylu i preferencji. Z czasem jego propozycje będą coraz lepiej dopasowane do tego, jak Ty sam piszesz, czyli mniej poprawiania, więcej klikania wyślij. Funkcja piąta. Podsumowanie wątku mailowego.
Wyobraź sobie, wracasz z urlopu. Skrzynka pęka w szwach, dwieście nieprzeczytanych wiadomości, a wśród nich jeden konkretny wątek. trzydzieści maili jeden za drugim. Temat ważny, ludzie się dogadują, ktoś coś ustalał, ktoś coś zaproponował, a ty kompletnie wypadłeś z obiegu. I właśnie wtedy wchodzi Copilot. Jedno kliknięcie, podsumuj i gotowe. W ciągu kilku sekund masz streszczenie całej konwersacji. Co zostało ustalone, jakie były najważniejsze punkty, kto za co odpowiada i co najważniejsze, jakie zadania są przypisane do ciebie. Nie musisz już się domyślać, nie musisz kopać w archiwum. Wszystko masz czarno na białym, zwięźle i konkretnie. I teraz druga sytuacja, równie prawdziwa. Jest dziesiąta pięćdziesiąt pięć, a o jedenastej masz spotkanie na Teamsach. Ktoś cię zaprosił w ostatniej chwili, temat niby znasz, ale nie masz konkretu. Nie wiesz, co już było omawiane, co ustalano, kto co wniósł do rozmowy. Normalnie byłoby nerwowe scrollowanie maili, przeskakiwanie po kanałach Teams i próba połapania się, o co w ogóle chodzi. A z Copilotem? Otwierasz wątek lub czat związany ze spotkaniem, klikasz podsumuj i już wiesz, o czym była mowa do tej pory, jakie były ustalenia i czy są jakieś decyzje, które już zapadły. To dosłownie dwie minuty czytania zamiast dwudziestu. Wchodzisz na spotkanie przygotowany, nawet jeśli pięć minut wcześniej nie miałeś pojęcia, o co chodzi. Copilot to taki skrót do wiedzy, która normalnie byłaby rozrzucona po całej skrzynce i różnych wątkach, a kiedy pracujesz pod presją czasu, to skrót, który może uratować dzień. Funkcja szósta. Szybkie wyszukiwanie maili. Czasem jest tak, że nie pamiętamy ani tytułu maila, ani kto go dokładnie wysłał, ale kojarzymy, że ktoś wspominał coś o dostawie routerów w lipcu. W normalnych warunkach oznaczałoby to przekopywanie się przez skrzynkę, używanie wyszukiwarki, kombinowanie z filtrami, no, strata czasu. Bo z Copilotem po prostu wpisujemy to, co pamiętamy, nawet niepełne hasło, na przykład dostawa routerów lipiec. I Copilot na podstawie kontekstu przeszukuje wszystkie nasze maile i wskazuje nam konkretny wątek. Nie musimy znać daty, nie musimy wpisywać dokładnych słów, Copilot rozumie sens. I to jest właśnie siła tego rozwiązania. Szuka nie tylko po słowach kluczowych, ale po znaczeniu. Czyli zamiast przeglądać miliony wiadomości, mamy od razu to, czego potrzebujemy. Szybciej, wygodniej i z dużo mniejszą frustracją. Jeśli chcesz, żeby twoi pracownicy zaczęli realnie wykorzystywać sztuczną inteligencję, odezwij się. Link do kontaktu znajdziesz w opisie. A jeśli chcesz więcej praktycznych materiałów o Copilocie, subskrybuj, zostaw lajka i sprawdź inne odcinki z tej serii klikając tutaj. Do zobaczenia.